Przed odsłuchaniem kazania chciałbym zachęcić również do odwiedzenia strony internetowej oraz strony na Facebooku.
Ojcze Wszechmogący, dziękuję Ci za to, że w naszym kraju jako chrześcijanie możemy dalej gromadzić się bezpiecznie, dalej wzywać Twojego imienia w pokoju i w radości. Dziękuję Ci za to, że mamy też możliwość do tego, żeby uczestniczyć w tym gromadzeniu się poprzez internet, za to, że współczesna technologia pozwala nam na to. Proszę Cię o to, żeby to dzisiejsze słowo, które skierowane jest do nas, przenikało nasze serca, do tego, żeby zmieniało nasze myśli, zmieniało nasze postrzeganie, aby nasze czyny też się zmieniły, aby całe nasze życie oddawało Tobie chwałę, aby we wszystkim uwielbiało Ciebie, abyśmy całym naszym życiem, każdym gestem, każdym słowem przynosili owoc, owoc sprawiedliwości, owoc światłości, owoc, który jest dobry nie tylko dla Ciebie, nie tylko dla nas, ale też dla wszystkich ludzi dookoła. Tak, aby, Panie, ludzie, kiedy patrzą na nasze uczynki, choć nie wierzą, to dalej by dziękowali Bogu za to, że je pełnimy, ze względu na Jezusa Chrystusa. I o to też proszę Ciebie właśnie w imieniu Jezusa. Amen. Więc witam nas wszystkich. Jesteśmy zgromadzeni dzisiaj w bardzo, bardzo wyjątkowych okolicznościach, w trudnym czasie, w trudnym czasie, który się dopiero tak naprawdę rozpoczyna. No i fajnie, że, że możemy jednak dalej to robić, że, że dalej możemy się spotykać, że jeszcze nie jest tak, że w ogóle musimy siedzieć w domach. Ale trudne okoliczności, trudne czasy są takim dobrym, dobrym sprawdzianem. Myślę, że zawsze trudności są dobrym sprawdzianem, dobrym testem dla człowieka. Co tak naprawdę w człowieku jest. Kiedy wszystko jest dobrze, to, to zawsze mamy o sobie jakieś wyobrażenie, ale dopiero takie trudne sytuacje pokazują, co się gnieździ gdzieś tam w środku, co jest tak naprawdę u podstawy, co jest w sercu człowieka. I takie trudne okoliczności no, przychodzą na wszystkich dzisiaj, będą jeszcze przez długi czas, ale te właśnie też trudne okoliczności spotykają Kościół i ludzi wierzących. I Bóg zawsze wykorzystywał te trudy do tego, żeby obnażać ludzkie serca, do tego, żeby wyszło coś z nich. Coś, co być może było ukryte, coś, co być może nie było widoczne, kiedy życie biegło beztrosko i dobrze. Trudne czasy pokazują zawartość serc. I dziś chciałem, chcąc zagłębić się w treści przesłanie Księgi Amosa, cykl, z którego głoszę, chciałbym, żebyśmy zobaczyli, co trudna sytuacja pokazała w sercu proroka. Co objawiła, co obnażyła w jego sercu i jak on sobie z tym poradził. A dzisiejsze zwiastowanie zatytułowane jest Wiadomość od Boga. Tak dla przypomnienia, Należy wspomnieć o tym, że Amos był takim prostym człowiekiem, zwyczajnym człowiekiem. Był biedny, był pasterzem, uprawiał figi, nie był ani wykształcony, ani dobrze urodzony, nie był ani majętny, ani znany, nie był synem nikogo. Tak naprawdę w oczach świata był nikim, takim zwykłym od człowiekiem. No ale oprócz tego, że był zwykłym od człowiekiem, był też człowiekiem, który kochał Boga. Jego miłość do Boga wiodła go przez całe życie. I kiedy Bóg powołał go do tego, żeby zaniósł wiadomość od Niego do Izraela, do północnego królestwa Izraela, Amos był posłuszny. Poszedł. Porzucił dotychczasowe życie, porzucił swoją pracę, zostawił swoją rodzinę, zostawił dom rodzinny, poszedł do innego królestwa, gdzie go nie chciano, do królestwa, gdzie go nie znano, gdzie go nie lubiano, z poselstwem, które nie było łatwe. Z poselstwem sądu, z poselstwem napomnienia, wykazania grzechu. Jest to trudna sytuacja do człowieka, kiedy ma pójść gdzieś do jakiegoś tłumu ludzi i powiedzieć im, że to, jak żyją, jest złe. Że to, co robią, jest złe. I ta trudna sytuacja obnażała też jego serce. Amos dotarł do Betelu, takiego miejsca w Izraelu, w którym oddawano cześć różnym bogom, miejsca, do którego ludzie z Izraela podróżowali, żeby właśnie składać ofiary i oddawać cześć tym bogom. Na dzisiejsze czasy można przyrównać to miejsce do Lichenia. To też jest takie miejsce, gdzie się pielgrzymuje. Chodzi o to, o natężenie ludzi. I gdzieś tam przed tym sanktuarium stanął Amos, człowiek znikąd, człowiek prosty, biedny, niewykształcony, nie mający nikogo za sobą i zaczyna występować przeciwko temu miejscu, zaczyna występować przeciwko tym praktykom. I tak docieramy w dzisiejszej części do trzeciego rozdziału Księgi Amosa i przeczytamy sobie wersety od pierwszego do ósmego. Słuchajcie tego słowa, które wypowiedział Pan o was, synowie Izraela, o całym pokoleniu, które wyprowadziłem z ziemi egipskiej. Tylko o was zatroszczyłem się pośród wszystkich pokoleń ziemi. Dlatego was będę karał za wszystkie wasze winy. Czy idzie dwóch razem, jeżeli się nie umówili? Czy ryczy lew w lesie, jeżeli nie ma łupu? Czy wydaje swój głos lwie szczenię w jaskini, jeżeli nic nie złowiło? Czy wpada ptak w sidła na ziemi, jeżeli nie było przynęty? Czy odskoczyło sidło od ziemi, jeżeli nic nie złapało? Czy nie lęka się lud, gdy w mieście zabrzmi trąba? Czy zdarza się w mieście nieszczęście, którego by Pan nie wywołał? Zaiste nie czyni wszechmocny Pan nic, jeżeli nie objawi swojego planu swoim sługom, prorokom. Gdy lew zaryczy, któż by się nie bał? Gdy wszechmogący Pan karze, któż by nie prorokował?
I w pierwszych dwóch wersetach Bóg zwraca się do Izraela, do swojego ludu, nawiązując do wyprowadzenia z Egiptu. Ukazuje im swoje działanie, swoje zaangażowanie, to co On robił. Ja wyprowadziłem was z niewoli. Wśród znaków i cudów, pokonując wszelkich waszych wrogów, uwolniłem was. Zaprowadziłem was do ziemi, którą wam obiecałem i błogosławiłem was. Pod moimi skrzydłami wyrastaliście, pod moją opieką rośliście. Wybrałem was i objawiłem się wam. Jako jedyni na świecie poznaliście prawdziwego Boga. Nie jakiegoś bożka, nie, nie jakąś figurkę, nie jakąś rzeźbę, która nieustannie wymaga, żeby składano jej ofiary i jest wiecznie nienasycona, ale wszechmocnego Boga, który wśród znaków i cudów prowadził swój lud bezpieczną drogą. Ale ponieważ właśnie byliście wybrani, ponieważ poznaliście Boga prawdziwie, ponieważ poznaliście prawdę i zostaliście wyzwoleni, to teraz, kiedy swoimi czynami zapieracie się tego, który was zbawił, kiedy swoimi czynami zapieracie się Boga Wszechmocnego, to ja was osądzę, ja was ukarzę. Poznanie Boga, czy bycie wybranym, niesie za sobą nie tylko błogosławieństwo, ale również odpowiedzialność. I to nie jest prawda tylko Starego Testamentu, ale również Nowego Testamentu. W liście Jakuba w trzecim rozdziale, w pierwszym wersecie jest mowa o nauczycielach, że niewielu niech będzie wśród was nauczycieli, bo surowszą karę odbierzemy. I to się tyczy nie tylko nauczycieli. Kościół, który poznał prawdę, który poznał Chrystusa, który został uwolniony, zbawiony i zna Boga jak nikt inny. Jeżeli swoimi czynami będzie zapierał się tego, który wyznacza mu drogi, będzie sądzony surowiej niż ci, którzy nigdy za Bogiem nie poszli. Bóg surowo karci nie tylko nauczycieli, surowo karci również swoje dzieci, po to, żeby sprowadzić ich czy je na właściwą drogę. I to karcenie zawsze jest trudnym doświadczeniem. Zawsze jest trudnym doświadczeniem. W następnych wersetach, wersetach od trzy do sześciu, Bóg przez proroka zadaje siedem pytań. I odpowiedź, odpowiedź na te wszystkie pytania brzmi nie. Tam jest czy dwóch idą razem, jeżeli się nie umówili. No dzisiaj mamy środki komunikacji miejskiej, więc jeździmy sobie po miastach z innymi ludźmi, nie, nie umawiając się z nimi, że jedziemy w tym samym kierunku, ale wtedy nie było takiej komunikacji, wtedy chodzono piechotką, czy tam na, na ośle, czy konno. I żeby podróżować razem, to rzeczywiście trzeba było się umówić, że jedziemy do jakiegoś miasta w jakimś tam celu. Na te wszystkie pytania odpowiedź brzmi nie. Wszystkie one Wy, y, mają różną kategorię jakby wagową. Pierwsze pytanie jest takie prozaiczne, mówiące o podróżowaniu, ale ostatnie mówi o tym, czy dzieje się coś w mieście, jakieś nieszczęście w mieście, którego nie wywołuje Bóg. Wszystkie one z perspektywy wąskiej aż do szerokiej ukazują, że wszystko, co się dzieje, ma jakiś powód. Że wszystko, co się dzieje, ma jakąś przyczynę, a ostateczną przyczyną, z powodu której dzieje się cokolwiek na świecie, jest właśnie Bóg i Jego wola. I oczywiście ciężko jest to przyjąć, kiedy myślimy o tym, że te słowa Amosa, czy, czy jest nieszczęście w mieście, którego by nie wywołał Pan, że one rzeczywiście mogą być prawdziwe. Że rzeczywiście Bóg czy może wywołać nieszczęście w mieście. To nieszczęście w tym kontekście oznacza wojny, choroby, kataklizmy, nieszczęście. Często, ciężko jest nam o tym myśleć w ten sposób. Często myślimy o sobie jako o ludziach dobrych, którzy nie zasługują na takie straszliwe rzeczy. Często myślimy o tym, że jest czas łaski i Bóg nie może dokonać sądu, nie może dokonać kary. Choć nie wiem, dlaczego myślimy o tym w ten sposób. Prawda jest taka, że każdy z nas, każdy człowiek na świecie jest grzeszny. Każdy człowiek na świecie z powodu swojego grzechu jest skazany na śmierć. Nad każdym z nas ciąży wyrok śmierci. I Bóg ma prawo wykonać ten wyrok w dowolnym momencie. W dowolnym momencie ma prawo osądzić człowieka, miasto, państwo, kontynent. W dowolnym momencie ma prawo osądzić cały świat. I my wiemy, że ten sąd przyjdzie i nadejdzie i wyczekujemy jego, gdyż dla nas będzie to dzień triumfu. Jakikolwiek sąd, czy jakakolwiek kara spada na człowieka, zawsze jest ona sprawiedliwa, gdyż każdy z nas jest winien śmierci. Na Izrael, nad Izraelem zaciążyła kara, zaciążył sąd Boży. Bóg zapowiedział im go. I kara, która miała na nich spaść, była sprawiedliwa, bo znając Boga, znając Jego drogi, nie chodzili nimi, a swoimi czynami zapierali się swojego Zbawiciela. Nieszczęście w mieście, nieszczęście w kraju, które Bóg sprowadził, było sądem. I tak dochodzimy do siódmego wersetu, w którym Amos mówi, że Bóg nie czyni niczego, dopóki nie objawi swojego planu swoim sługom, prorokom. I tak rzeczywiście jest. Od kiedy istnieje Boży lud, Bóg objawia mu swoje plany, swoje zamierzenia. Wiele, wiele w Biblii mamy tych różnych zapowiedzi, różnych proroctw, wiele z nich się wypełniło, na wiele jeszcze czekamy, aby się wypełniły. Ale słowa Amosa mają szczególne znaczenie w kontekście właśnie karania, czy sądu, czy karcenia.
Gdyby Bóg nie objawił swoich planów prorokom, gdyby ci nie poszli i nie zwiastowali tego, co Bóg im kazał, to tak naprawdę Bóg byłby złym Bogiem, byłby złym pasterzem, złym ojcem. Bo wyobraźmy sobie taką sytuację, że kiedy nasze dzieci łamią zasady, które my mamy w domu i my karzemy je, każemy iść im do kąta, zabieramy im telewizję, telefon, internet, gry, czy dajemy im szlaban, jakkolwiek byśmy ich nie karali, gdyby za ich wykroczenia dostawały tylko karę bez żadnych słów. Bez wytłumaczenia, dlaczego dostały karę, bez wytłumaczenia, dlaczego to, co robią, jest złe, bez wyjaśnienia, co mają zrobić, kiedy już postąpią źle, bez wyjaśnienia im powodów naszych decyzji, gdybyśmy ich tylko karali, bylibyśmy zły, złymi rodzicami, nie wychowywalibyśmy ich za dobrze. Podobnie Bóg, gdyby tylko zsyłał karę, gdyby tylko przyszła wojna czy choroby, bez zapowiedzenia, że rzeczywiście tak będzie z powodu ich grzechów, z powodu ich win, jeżeli się nie odwrócą, jeżeli nie przestaną, to byłby złym pasterzem, złym Bogiem. Ale także byli prorocy, którzy mówili, że będzie tak, jeżeli idziecie tą drogą, to tak będzie, spadnie na was kara. Bóg okazuje się być dobrym pasterzem, dobrym ojcem, który ostrzega swój lud, że droga, którą idą, jest zła, że na końcu tej drogi jest śmierć. Jest to również ważne dla samych tych ludzi, dla samego tego ludu, ludu Izraela, czy dla nas. Bo mogliby tłumaczyć te nieszczęścia, które na nich spadają, po swojemu. Dla nas jest to zupełnie, dzisiaj to już jest w ogóle, jest to zupełnie naturalne. Choroby dzieją się. Tak jest. Wojny dzieją się. To wszystko ma miejsce. To wszystko jest dla nas normalnym obrazem świata, w którym funkcjonujemy. Częścią tego świata, w którym funk- funkcjonujemy. Tymczasem Bóg zapowiada Izraelowi tam, że przyjdzie trzęsienie ziemi, dla nas coś, co jest naturalne, że przyjdzie wojna, dla nas to też jest naturalne i nie przyjdzie dlatego, że tak jest na świecie, tylko dlatego, że to jest kara Boża, że to jest sąd Boży. I dalej w ósmym wersecie prorok pyta, gdy lew ryczy, któż się nie boi? Ja sądzę, że same spotkanie z lwem już byłoby wystarczającym powodem do strachu, gdyby tak spotkać lwa na, na wolności. Ale jakby zaryczał, to myślę, że, że, że włosy by dęba jeszcze stanęły.
Gdy wszechmocny Bóg każe, nie w sensie wykonuje karę, tylko nakazuje. Gdy wszechmocny Bóg nakazuje, aby mówić, aby coś powiedzieć, aby posłać i przemówić, któż by nie zaniósł jego poselstwa, któż by nie prorokował. Gdy Wszechmocny każe nam coś powiedzieć, kto by nie poszedł i nie prorokował, kto by nie poszedł i nie oznajmił jego słów. Amos w tych słowach wyjaśnia, że jest w tym miejscu nie dlatego, że lubi. Że jest w tym miejscu nie dlatego, że chciał odwiedzić sobie to sanktuarium i zobaczyć to bałwochwalstwo. Porzucił swój dom, swoją rodzinę i pracę nie dlatego, że mu się znudziło. Naraża swoje życie, odzywając się wobec tych wszystkich ludzi, wskazując im, że żyją źle, nie dlatego, że ma w tym upodobanie. Nie napomina ich dlatego, że widzi ich grzechy. Nie napomina ich dlatego, że lubi kogoś osądzać, ale jest pośród tych ludzi pogrążonych w swoim grzechu, idących za innymi bogami, ponieważ wszechmocny Bóg go tam posłał. Nakazał mu przekazać wiadomość. Wiadomość od samego Boga dla tych ludzi. A tą wiadomością był sąd Boży, który zaciążył nad nimi. Nie było to dla Amosa niczym łatwym, niczym przyjemnym. Ale bardziej kochał Boga niż cokolwiek innego. Jego wolę przedłożył nad swoją wolę, Jego wolę nad swoje dobro. Poszedł i zwiastował sąd. Ale sąd Boży, jak już mówiłem, nie ciąży tylko nad Izraelem, ale ciąży nad każdym człowiekiem. Wszyscy ludzie na świecie popełniają grzechy i nie ma nikogo, kto by nie zgrzeszył. I oczywiście można było powiedzieć, że są grzechy mniejsze i większe, ale to tak naprawdę jest tylko nasza miara. Bo Bóg ma swoją własną miarę. Miarą Boga jest Jego świętość. On jest bez grzechu, jest czysty. Jest tak święty, że na, nawet aniołowie mają skazy wobec Niego. A co dopiero my, grzeszni ludzie. Każdy choćby najmniejszy grzech nasz w Bożych oczach jest obrzydliwością. I z powodu tej obrzydliwości oddziela On człowieka od Boga. Z powodu tego, że jest, skazuje nas na wieczne oddalenie, potępienie. Ale Bóg, kochając nas, posłał swojego Syna Jezusa Chrystusa, który oddał swoje życie, będąc świętym, będąc bez grzechu, oddał swoje życie za nas, za nasze grzechy umarł, za nasze winy. Sąd Boży, kara Boża spadła na Niego, wziął ją na siebie.
Umarł za wszystkie nasze grzechy, choćby te najmniejsze. Po trzech dniach zmartwychwstał, pokonując grzech, diabła i śmierć. I dziś każdy, kto w Niego wierzy, każdy, kto uwierzy w Chrystusa i idzie za Nim w swoim życiu, będzie zbawiony. Dobrze znamy Ewangelię. Jest to wiadomość od Boga dla nas. Tą wiadomość najpierw przekazał Jezus, przyjęli ją Jego uczniowie i później i oni ją zwiastowali, przyjęli ją ich uczniowie i oni ją zwiastowali i tak przez wieki jest przekazywana ta wiadomość, aż docierała, dotarła również do nas, do dzisiejszych czasów, do naszych żyć, do naszych uszu, a co ważniejsze, do naszych serc. Z całego dzisiejszego kazania na dzień dzisiejszy wypływają tak naprawdę dwa wnioski. Pierwszy dotyczy tych wszystkich, którzy jeszcze nie uwierzyli w Chrystusa, którzy jeszcze nie poszli za Bogiem, którzy jeszcze nie zawołali o przebaczenie. Śmierć przyszła na ten świat przez grzech. To jest prawdziwy powód, dla którego ludzie umierają. Z powodu grzechu. I on w życiu człowieka objawia się na różne sposoby. Wypadek, kataklizm, choroba, starość. Na różne sposoby śmierć przychodzi do nas, ale przychodzi do każdego. I nie ma nikogo, kto by przed nią mógł uciec. Każdy z nas umrze. A powodem, dla którego każdy z nas umrze, jest nasz grzech. To jest prawdziwa przyczyna. Grzech stał się częścią naszej natury, naszym brzemieniem i z jego powodu ciąży na nas wyrok Boży, wyrok śmierci. Śmierć przyjdzie prędzej czy później. Dzisiaj może boimy się o tym, że przyjdzie szybko, niespodziewanie szybko. Ale nawet jeżeli uda nam się przeżyć jeszcze dwadzieścia, czterdzieści, pięćdziesiąt lat, to i tak przyjdzie. Dobrą nowiną w tym jest to, że jeżeli uwierzymy w Chrystusa, jeżeli pójdziemy za Jezusem, jeżeli zawołamy do Niego o przebaczenie, jeżeli uznamy swoje winy przed Nim i, za, i, i poprosimy o to, żeby nam wybaczył, żeby zmienił nasze serce i nasze życie, otrzymamy dar życia wiecznego. Że choćbyśmy umarli, zostaniemy wzbudzeni z martwych, tak jak i Chrystus z martwych powstał i będziemy żyć z Nim wiecznie w nowym niebie, na nowej, nowej ziemi, gdzie nie będzie chorób, wojen, głodu, śmierci, strachu, smutku, trosk.
Więc jeżeli jeszcze nie uwierzyłeś, a boisz się tego, co się dzieje i tego, co ma nadejść, wołaj do Chrystusa. Wołaj o łaskę, przebaczenie i odpuszczenie grzechów. Drugi wniosek jest dla tych, którzy już uwierzyli. Jest dla Kościoła. Jeżeli wszechmogący Bóg nakazuje, któż by nie przekazywał Jego wieści? Bóg posłał nas, abyśmy przekazywali ludziom wiadomość od Niego. Nam dał poselstwo, abyśmy je nieśli. Wiadomość, w którą sami uwierzyliśmy. Wiadomość, która zmieniła nasze serca, zmieniła nasze myśli, zmieniła nasze życie. Wiadomość o grzechu, sprawiedliwości i sądzie. Grzechu, ponieważ wszyscy zgrzeszyliśmy, sprawiedliwości, która dana jest w Chrystusie i sądzie, który czeka na każdego człowieka. My w miejsce Chrystusa mamy zwiastować Ewangelię. Wiadomość od Boga dla świata. I biada nam, jeżeli nie będziemy jej zwiastować. Biada nam, jeżeli to my zamkniemy usta. Dzisiaj Jacek powiedział, to kamienie zaczną krzyczeć. Amos zwiastował, co nakazał mu Bóg i nie było mu łatwo. Narażał swoje własne życie, występował sam przeciwko dziesiątkom ludzi, przeciwko całemu systemowi kulto- kultowemu, świątynnemu. Był sam, jedyny, prosty, zwyczajny człowiek. Ale bardziej bał się Boga niż ludzi. Bardziej chciał być z Bogiem niż żyć w nieposłuszeństwie. Wykonując Bożą wolę, wypełnił to, do czego Bóg go powołał. Ty i ja mamy dzisiaj do zaniesienia światu wiadomość o grzechu, sprawiedliwości i sądzie. Przekazujmy tą wiadomość. Tak jak potrafimy. Przekazujmy tą wiadomość w tych trudnych czasach, które nastają. Przekazujmy tą wiadomość być może po raz kolejny. Być może po raz kolejny swoim bliskim, swoim rodzinom, swoim znajomym. Być może po raz kolejny. Miejmy wiarę w to, że Bóg jest autorem tej wiadomości i On przekona ludzkie serca o prawdziwości tych słów, które zmieniły nasze życie. Nie patrzmy na nasze wygody czy niewygody. Nie patrzmy na nasz komfort czy niekomfort. Na to, czy chcemy, czy nie chcemy. Tylko zwróćmy uwagę na to, jaka jest Boża wola i do niej się zastosujmy.
Amos był w trudnej sytuacji. Ta trudna sytuacja pokazała, że Bóg jest dla niego najważniejszy. Trudna sytuacja objawiła, że Bóg był numerem jeden. Nieważne były przeciwności, nieważne były konsekwencje. To, co on chciał, to, czego pragnęło jego serce, to wypełnić Bożą wolę, podobać się Bogu. Dziś trudna sytuacja objawia nasze serca i, ser- i nasze zamysły, które nosimy w sercach, nasze pragnienia. Dziś, tak jak Amos, mamy wiadomość do przekazania. Dziesiątki ludzi, którzy jeszcze jej nie słyszeli. I albo posłuchamy się lęków naszych, strachów, mass mediów, albo posłuchamy się Boga i pójdziemy ją przekazać. Oto módlmy się, aby Bóg dodał nam wiary i siły poprzez swojego Ducha. Amen.